Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, no nic jeszcze, bo jak widzicie, nawet to przeoczyłem, jak mam być szczery. Legendarny loch od piątku. Bardzo zadowolony z tego jestem, bo będą fajne odcineczki oczywiście, jak zawsze zresztą. Z tej okazji w ogóle będą chyba trzy, ta, będą trzy odcinki dziennie. Eee, a, a nie wiem. Ogólnie będzie dużo odcinków przez ten cały czas. Bardzo dużo raczej. Czy to mi jest potrzebne? No dużo, ale nie dziękuję. Eee, rozmontuj. Dobrze. Yy. No więc właśnie, no będzie oczywiście roz-, na rozpoczęcie legendarnego lochu i na zamknięcie. Liczymy oczywiście na to, że przejdziemy jak najwięcej razy, bo im więcej legendarnych przedmiotów, tym większa szansa na legendarny klejnot. A one się nam bardzo, bardzo, bardzo przydadzą. No i tak. U, dobra. Czyżby było dziś klikando? Nie. Chyba że raz. No i na tym skończymy sobie. Wiem, że kurde aż poklikałem, ale nie ma co. Nowe levele. To mi musi wystarczać na razie. Pupile są. I tak, ogólnie e, wczoraj, nie wczoraj, tak, prawdopodobnie to było wczoraj, nie pamiętam. Mówiłem wam o tym, że mają być nowe postacie z tarczami, że wam o nich opowiem, jakie to są dzisiaj. I zrobię to, bo cze-, czemu nie? No więc tak, z tego co dobrze mam zapisane, so-, będą trzy postacie, znaczy trzy, obstawiam, że wybiorą jedną, no jak zawsze, tylko że trzy koncepty są. Elemental Knight i on tam działa na zasadzie wody i ognia. Prawdopodobnie widzicie teraz ten obrazek, w sensie no tego Elemental Knighta. No i no naprawdę, to już wam mówię na początku, jak chcecie zobaczyć do, dobry opis, polecam wam wejść oczywiście na kanał Neutrala, on nagrywa to wszystko bardzo dobrze. No więc po prostu zachęcam. Wtedy jak chcecie się dowiedzieć czegoś ciekawego, po prostu wyłączcie ten film i wejdźcie na jego kanał to zobaczyć. I kolejny bohater, klasa z wo-, z... Co ja gadam w ogóle? Z tarczą, to będzie Paladin. Paladyn. E, były już ogólnie... O, to ogólnie był kiedyś Paladyn, ale to zmienili na maga bo-, bogowego, bojowego.
Więc chcą po prostu go powrócić, no. Przepraszam was za to. I tak, i on po prostu tam jakaś zaczarowana tarcza chyba z tego co pamiętam, ale to pewnie jedno i to samo. Oczywiście li- liczę na to, że będzie znowu dużo pasywek, bo jak jest dużo pasywek, to fajnie w ogóle to jest. Tak jak na przykład Nekromanta, że on tam ma te trzy pasywki, to tak nigdy nie wiadomo, co się stanie w trakcie. O nie. Kurde. Jeszcze raz. Gdzie to jest? No. Więc fajnie by było oczywiście, jakby były więcej pasywek znowu. I teraz ostatnia. O Boże, ale żebym to zapisał. Aż musicie mi dać chwilkę. Bo to jest potężne. Salvage Sentinel chyba. Nie wiem, na pewno Sentinel ma w nazwie. Ogólnie przepraszam za słabe przygotowanie. Mimo że miałem na to cały dzień czasu. No mówię wam, jak chcecie, to musicie oglądać u Neutrala, on to opowie wszystko krok po kroku, on tam tą całą ankietę ogląda. Nie będę w co teraz, chyba że tu mi się włączy. Nie. Wy widzicie co? Dobra. To wam przeczytam w sumie jeszcze raz. Jest Elemental Knight, Warden of Flame and Frost, Paladin, Righteous Defender of Light i Salvage Sentinel, Stronghold of Resistance. I to dokładnie tyle e, na temat tych postaci, co ja wam powiem. E, no i co jeszcze? Nie, to tyle. No dobrze, że jest legendarny loch, dużo odcinków będzie. Zawsze na legendarnym lochu dużo viewsów jest, jak mam być szczery. Ale to fajnie, bo kanał się super rozwija. Po wczorajszym odcinku dostałem fajny komentarz. Znaczy fajny, ktoś się spytał, o co chodzi w tej grze. Nie, nie spodziewałem się, że ludzie akurat na moim kanale się spytają o takie rzeczy. Więc to już w ogóle spełniło moje oczekiwania. Bo nigdy się nie spodziewałem, że w ogóle będę dostał takie komentarze i tak dalej. Cieszę się po prostu. No i teraz już wracam się do gameplayu. No to co wam powiedziałem, to powiedziałem. Ja was zachęcam, żebyście weszli do Neutrala. On to opowie wam wszystko, no perfekcyjnie. No a teraz no wracamy. Dobra, na awkę, aweczka. Nie siadła na stówkę, niedobrze. Znowu wiedźma? Dziwne.
No teraz śmiesznie będzie, jak nie odpaliłem nagrania. Serio. <laughs> Jezu, jak ja jestem fatalny w sprawdzaniu. No, ale odpaliłem. O to chodzi. No więc teraz ogólnie już wam mogę zapowiedzieć, że będzie przerwa z odcinkami. Aż dwa dni. Bo w początek legendarnego lochu dam odcinek i potem już będę dawał codziennie po trzy. I to tyle. Co mogę powiedzieć, że na pewno jak wyjdzie nowa postać i nowy serwer, prawdopodobnie E U piętnaście, zagram jakąś postacią. Jeżeli dojdzie ich kilka, czyli na przykład dojdą każda z tych trzech albo tylko dwie, to jak mi się uda, to zrobię ankietę, jak nie, to nie. Jak nie, to po prostu napiszę komentarz i który będzie miał więcej lajków, tym gram. Bo nie wiem, jak się te ankiety robi, jak mam być szczery, dobra. No ale to nieważne, ja wam dziękuję za oglądanie, polecam zostawić subskrypcję, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, cześć.